Pomoc dla chorych na COVID dziewiętnaście i mieszkańców Domu Pomocy Społecznej w Kielcach płynie szerokim strumieniem.
Jeżeli my sami nie pomożemy sobie, no to kto nam pomoże? Przecież jest to oczywista rzecz.
Obie zbiórki zainicjowała grupa kieleckich radnych w porozumieniu z dyrektorami Wojewódzkiego Szpitala Zespolonego i Domu Pomocy Społecznej przy ulicy Jagiellońskiej. Głównym sztabem akcji stał się Dom Środowisk Twórczych, gdzie można dostarczać niezbędne produkty.
Tutaj rozdzielamy, ponieważ mamy rzeczy zarówno na jedną zbiórkę, jak i na drugą.
W przypadku chorych przebywających na oddziałach zakaźnych potrzebne są woda, środki higieniczne, a także czasopisma czy krzyżówki. Bliscy pacjentów często nie są w stanie dostarczyć im tych rzeczy, bo sami chorują albo są na kwarantannie. Góra darów rośnie z każdym dniem.
Potrzebujemy past do zębów, szczoteczek do zębów, potrzebujemy szamponów, płynów do mycia, chusteczek nawilżających. Najlepiej to, żeby każdy sobie wyobraził, co by potrzebował, będąc w szpitalu, a co zwykle mu osoby z zewnątrz nie mogą przynieść.
Bardzo dobry jest odbiór. Naprawdę jestem zbudowana tym, że w tych trudnych czasach ludzie tak łakną dalej wspólnoty i tego, aby pomagać, mimo że sami nie mają lekko.
Do Pałacyku Zielińskiego można przynosić też mikołajkowe prezenty dla mieszkańców Domu Pomocy Społecznej przy ulicy Jagiellońskiej. Ich też nie mogą odwiedzać bliscy, stąd pomysł na wsparcie od wszystkich Kielczan.
Uzgodniliśmy, że po prostu spróbujemy wesprzeć ich, jeśli chodzi o ich zdrowie, czyli witaminy, środki higieny osobistej i tym podobne. Dodatkowo we współpracy z Akademicką Szkołą Podstawową robimy akcję taką, że każdy pensjonariusz Domu Pomocy Społecznej otrzyma indywidualną kartkę z życzeniami.
Zbiórka dla podopiecznych Domu Pomocy Społecznej potrwa do trzeciego grudnia, aby zdążyć z prezentami przed Mikołajkami. Natomiast dary dla pacjentów można przynosić na ulicę Zamkową pięć do odwołania.
Przede wszystkim zachęcam Kielczan do tego, żeby wsparli tą naszą zbiórkę. Każdy jeden drobny prezent w efekcie skali uczyni, że to zapotrzebowanie na te wszystkie produkty będzie spełnione.
Póki te działania kulturalne jeszcze nie nabrały tempa, a w zasadzie w tej chwili są uśpione, no to byłoby wspaniale, gdybyśmy mogli tą akcję kontynuować jeszcze przez wiele miesięcy.
Pierwszy transport darów dla pacjentów trafi w tym tygodniu do Szpitala Wojewódzkiego. Dom Środowisk Twórczych otwarty jest dla darczyńców codziennie od dziewiątej do dziewiętnastej. Każdy może pomóc. Wystarczy mały gest.